Siema, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie drafty, czyli takie a la Battle Royale, w którym po prostu sobie sami bierzemy karty i wygrywamy nagrody. Dobra, więc widzę, weźmiemy sobie najprostszą raczej tutaj taktykę, czyli jakieś ee, takie mam tylko, więc jakieś weźmiemy sobie to na razie. Dobra, i, a więc tak, wybór kapitana. Chiellini. Dobra, tu nie gramy, czy Chiellini, Immobile, Papin, Canales, Gabriel. Weźmy sobie Chielliniego. Na S... Aha, bo nie mam tutaj... Bo nie mam tutaj S P O, więc dobra. Zaczynamy od napastnika, widzowie. Napastniki tak, Dzeko, João Pedro, Papin, e, Charlotte, Brightwell. Weźmiemy sobie Papina. Nowego napastnika bierzemy, więc będzie to Cantona, Nkunku, Benzema, Tadic. Sorry Benzema, ale Nkunku. Mam pełne prawie zgranie francuskie na napastniku. Jakieś do dupy. Więc, żeby było, to weźmiemy sobie podgląd zgrania, weźmiemy sobie. E, tutaj nie wiem, czy to mi czasem nie da. Nie, nic mi nie da, więc weźmiemy sobie Mateusa Nunesa, którego mam w teamie. Więc tak, Eśpek, kolejny Kimmich, Ruben Neves, Barre, nie no, Kimmich, po... widzowie, Kimmich w wersji e, tutaj, nie wiem jakiej, to jest jakaś śnieżna, chyba zimowa. Gomez, Taylor, Valencia, Draget, Wendel. Weźmiemy sobie, nie wiem, na przykład pod tempo z Atletico Bilbao. I kto tutaj będzie? Alaba, Varane, Badia, Schmeling, Gvardiol. Szczerze, wziąłem Gvardiola, a dlatego, że lubię United, weźmiemy Rafaela Varana. Mamy bardzo dużo tutaj, widzowie, e, jak się to nazywa? Francuzów, więc ktoś tutaj, na przykład taki Gvardiol by też pasował, ale niestety nie ma tutaj, więc weźmiemy sobie Hummelsa po prostu, bo lubię Bayern. I tak, i też do dodatku Kimmichowi daje zgranie. No i tak, tutaj Lekuku, by dać zgranie do tutaj gościa z lewego. No i bramkarz. Stels, Onana. No, że jestem Polakiem, no to Wojciech Szczęsny. No i co ja, widzowie, tutaj układam ławkę i rezerwę i się widzimy. Dobra, widzowie, ja tutaj naprawdę miałem dobre trafi. Karim Benzema, to jest mój nowy nabytek. Jude Bellingham, Modric, Ake, e, Onanę dostałem, Wan-Bissakę, Valencię, Parchisuna, Messiego, Chielliniego, Bruno Guimarãesa, Xaviego i J J'a Okosze. No i Rubiego, no to to jest mój menadżer, ale menadżer się nie liczy. Najbardziej jestem chyba szczęśliwy z tego Messiego, później z tego Modricza, no i z tego Bellinghama, no. Modric, Bellingham, Bellingham najprawdopodobniej przyszły gościu z Realu, czyli tutaj się będą z Modricem może grać. No ale co, ja coś zrobię do pierwszego meczu.
I Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie.
Ale gościu też chyba dobrze gra.
Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków.
O, Lekuke.
To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta.
Neymara ma w wersji Toty. Chyba.
Same delikatnie było rozegrać zdecydowanie lepiej.
Gościu też nieźle przycisnął. Karim Benzema. Nkun, nie, Papin.
Nie mam pojęcia, jak on zatrzymał ten strzał, ale teraz interwencja bramkarza.
Papin. Benzema.
Wrócimy do tego później.
Nkunku.
Jest akcja.
Dzięki, dziękuję. Nie trafiłem, widzowie!
Oby się dobrze się to rozwijało, ale
Ale ja jestem głupi. A nawet do...
Buty wysmarowane klejem. Piłka naprawdę się go słucha. Potrafi przyjąć ją w trudnej pozycji, a potem nie stracić.
O kurde. Dobra.
Jest zwrotny, fantastyczny.
Ale teraz.
teraz Jean-Pierre Papin.
Aj. Dobra, Jean Papin, trudno.
Było tam przewinienie, ale jednak sędzia postanowił grać.
Neymar Junior.
To może być groźne.
Ajajaj, no ten Neymar biegnie, a ten Ake jest wolny.
Będzie kontra. Uwaga, będą prowadzić!
Nie będą, widzowie, Szczęsny to jest jednak szczeny.
Znakomicie wybronił. Brawo.
To jest jednak szczena, to jest, widzowie, polski gracz.
Centra w pole karne.
To nie jest jakiś tam Francuz, nie, to jest, widzowie, Polak rodak. Ale Papin, Papin. Nie mam graczy za bardzo. Teraz, do Papina.
Papin.
Dobra, nie wyszło.
Rywal bez szans. Pisze potrzebna interwencja.
Dobra, oj, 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 ale skasował tego Varana. Dlatego, o kurde, Nkunku.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Uwaga, dalej groźnie.
Dobrze!
I bramka!
Szczena! Dobra.
Steven Gerrard doskonale odczytał intencje podającego.
Jaki, jak ja tu jestem tak cienki według mnie.
Przechwycił piłkę. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej.
Aj, dobra.
Tak jest! W końcu mamy gola!
Trudno, widzowie.
Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
To było... To było no, dokładnie tak jak mówi komentator, że cały czas mnie atakował.
No to mamy jeden do zera.
Raczej byłem gorszy. Więc będziemy musieli otwierać paczki, żeby chociaż ten odcinek troszkę dłużej trwał niż po prostu jakieś tam powycierane, znaczy co?
Karim Benzema.
Niż powycinane po prostu jakieś odcink...
O, tak kasuje się akcję przeciwnika.
O kurde.
Zaczarował teraz. Doskonały zwód. Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
O kurde, nie, ten gość jest zarąbisty po prostu. Czy to jest N Q... O matka.
Ależ akcja, popatrzmy.
cztery.
Proszę Państwa, kolejna bramka!
Uhuhu. Dobra, widzowie.
Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Raczej już wam nie będę pokazywał tego meczu, bo to się już nie opłaca.
Wznowienie gry od środka.
Chociaż... Nie, no dobra.
No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik.
Nie będę wam już go raczej pokazywał, widzowie.
A to dopiero pierwsza połowa.
Ale dobra. Żeby było...
Zgodne z przepisami to zagranie.
Zróbmy jakoś...
Odgwizdany rzut wolny.
Tak. O matka.
Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie.
Dobra. Zobacz.
Musi teraz mieć się na baczności.
Powiem wam wyniki. Się wtedy zobaczymy. Dobra, widzowie, później już nic się nie wydarzyło. Przegrałem cztery zero. Gość mnie dalej cisnął, ja miałem jedną akcję na bramkę, ale nie wyszło. Zero wygranych. Co ta paczka? Niech będzie. I tak grałem to za darmo, ponieważ dostałem żeton. Więc co? Mam dwadzieścia paczek, więc sobie niektóre z nich pootwieramy. Dobra, widzowie, pierwsza karta dwóch piłkarzy.
Yy, a, złota karta, nie ma nic. Mahrez? Nie, jakiś Delort. Delort, dobra widzowie, nie jest to Mahrez. I Ansu Fati! Fajnie! Kolejna paczuszka, paczuszka. Japończyk, środkowy pomocnik i... Endo? Kto to jest, widzowie? Jakby... Złoty. Argentyna, S P O. Almeria, Robertson. Co to są, widzowie, w ogóle za trawy? To są... Christ... Aha, dobra. Ja, widzowie, nie zwracam tu uwagi, idę po prostu szukać jakichś innych dobrych paczek. Dobra, widzowie, następna paczka, złoty. Maroko, pomocnik, Bayern! Mazraoui, prawy obrońca, no fajny, fajny. Ba- Bayern już, Wilson napastnik do, z Newcastle, z który ma chyba trzecie miejsce w tabeli. Dobra, nieważne, szukam jakichś dwóch dobrych graczy. E, chyba już mam dwu, o, paczka dwóch piłkarzy, więc tak. Co mam? Jakąś ino. E, S P O. B S C Diaz? Diaz? Diaz i Dojo. Ten leci na Quicksella. Szybka sprzedaż i co? Widzimy się przy dobrych jeszcze innych kartach. Ta paczka i... Nie wiem, co to jest w ogóle, Alberto Lazowicz jakiś. Diego Rico, Marco Grounds, a on może być mi... Nie no, bo sobie mam Pickforda. Bo nie pokazałem składu, ale on się bardzo zmienił. Ale no dobra, wezmę, widzowie. No i co? Pokażę wam skład i tam zakończymy ten odcinek. Dobra, widzowie, tak, tak wygląda właśnie mój skład. Ronaldo, San Maximian, tutaj z Romy, Kart, Kart, Kartstorp, De La Cruz. Ostatnio go trafiłem i nawet fajnie się sprawdza, szczerze mówiąc. Tutaj czasami go pchają zamiast właśnie Franco, Nazario, którego trafiłem. No i w klubie mam to jakieś Mazraoui, Bla Ansu Fati, Van de, Van de Beek, jakiś tam Turner, Kleis, co jeszcze zmieniłem, no to dałem Pickforda zamiast Unai Simona, Taliszkę, Fernandesa, Antonego, ale to już chyba pokazywałem, Stonesa, Wan-Bissakę, no i ogólnie troszkę się ten team zmienił, a więc mam nadzieję, że podobał wam się odcinek, do zobaczenia do następnych, nara.